Siemka wszystkim. Dzisiaj lokalnie, można by <laughs> powiedzieć, Miechowice, peryferie Miechowic. Byłem tu nieraz. Dla tych, którzy są w temacie, wiedzą już, gdzie jestem. Szczególnie po tym tutaj znacznym miejscu, czyli wielkiej betonowej płycie położonej na szybie południowym, nieczynnym szybie południowym. Miejsce owiane legendami, tajemnicą, która tkwi kilkaset metrów pod ziemią. Do dzisiaj niewyjaśnione, nieodkryte, co tam schowane, co ukryte. A jestem tu po to, bo są nowe informacje, nowe wiadomości odnośnie tego miejsca, ale ja dzisiaj nie opowiem wam i nie przekażę tych informacji, bo te wszystkie informacje umieszczone są w drugiej części książki, która właśnie niedawno wyszła. Jak widzicie, książki wydanej przez wydawnictwo Technol. Oczywiście tak i pierwsza część, tak i drugo jest autorstwem Maćka Bartkowa.
Także przyszłem po to, żeby zaprosić Was do zakupu tej książki, do przeczytania, a o informacjach, o których mówiłem wcześniej, że są nowe informacje, nowe infa, nowe wiadomości odnośnie tego miejsca znajdziecie właśnie w tej książce, czyli Zabetonowana tajemnica. Tropem sekretów szybu południowego. Parę lat temu Maciek wydał pierwszą część, no niestety już jej nigdzie nie ma. Teraz przez kilka lat zbierał informacje i umieścił to właśnie w tej tutaj, jak widzicie, książce. Część drugą jest o wiele grubsza, jest masa informacji. Maciek powiedział, że to, co wszystko było, skumulował w tej właśnie tutaj książeczce. Widzicie, że jest grubsza od poprzedniej. Kto jest posiadaczem części pierwszej, to wie, że ta jest tam o 340 stron. Także zapraszamy do zakupu. Ja zapraszam i do przeczytania. Tu tylko przeczytam taki końcówka tego tekstu. Czy próby dotarcia do podziemi zakończyły się sukcesem? Co ustalili śledczy z Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich? Co zeznał główny świadek wydarzeń? Jakimi efektami zakończyły się wyprawy w mroczną czeluść szybu południowego? Czy doszło tam do zbrodni wojennej? Odpowiedzi na te i inne pytania znajdziesz, czytelniku, w tej książce. Książka oczywiście do zakupu internetowo. U nas lokalnie w Bytomiu ma być w księgarni Perseusz. Nie wiem, czy jest. Film jest świeżo nagrywany. Dziś jest 5 listopad 2024. Także zapraszam do zakupu książki, której autorem jest Maciek Bartków, a wydawca książki wydawnictwo Technol. Możecie też dzwonić do Technola. No i to tyle z mojej strony.
Jeszcze taka informacja z mojej strony. Jeżeli chcecie zobaczyć, co jest pod tą wielką płytą, zostawię wam link do filmiku, na którym to kiedyś tu my wchodzili. Niestety widzicie, wejścia już nie ma, zamurowane. Dookoła żem obszedł, nie ma nic, także jak ktoś chce, może zajrzeć, może zobaczyć. Wchodzę tu do środka jakiś czas temu i pokazuję, co jest parę metrów tam poniżej. Wszystko. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. Jeszcze raz zapraszam do zakupu książki. No i do zaś. Siemka.